Zadanie trzecie z arkusza maturalnego. Wykaż, że dla każdej liczby naturalnej n kwadrat plus n plus jeden do kwadratu plus n plus dwa do kwadratu przy dzieleniu przez trzy daje resztę dwa. Zaraz zajmiemy się tym, w jaki sposób udowadniamy, że coś dzieli się przez trzy i daje resztę dwa, w jaki sposób do takich zadań podchodzić. Stanowią one na pewno niemałe wyzwanie na takim arkuszu maturalnym, ale na spokojnie. Na samym początku oczywiście mamy tutaj z do czynienia z wzorami skróconego mnożenia. Więc dla przypomnienia zapiszemy sobie, jak ten wzór wyglądał. On jest oczywiście w kartach maturalnych, z których można sobie korzystać. Ja go tutaj zapiszę na czerwono i z niego sobie na pewno będziemy korzystać. Natomiast teraz, używając tego wzoru, napiszę to działanie, napiszmy to działanie po prostu jeszcze raz. Czyli tak, n plus jeden do kwadratu, n plus dwa do kwadratu i mamy po kolei n kwadrat plus n kwadrat plus dwa a b, czyli plus dwa n plus jeden plus n kwadrat plus cztery n plus cztery. I oczywiście sobie tutaj porządkujemy, czyli n kwadrat, n kwadrat i n kwadrat to jest trzy n kwadrat, dwa n plus cztery n to jest sześć n, no i do tego dochodzi nam dodać pięć. I uwaga, skupmy się na tym, że jeżeli mamy informację, że przy dzieleniu przez trzy, to my musimy trójkę wyciągnąć przed nawias. I teraz w jaki sposób możemy to zrobić? W tym momencie jest tylko jeden problem, jest problem z piąteczką. Starajmy się rozpisać teraz tą liczbę tak, żebyśmy mogli trójkę wyciągnąć przed nawias. Czyli możemy sobie rozbić piątkę na trzy plus dwa. Idziemy sobie dalej i teraz tak. Wyciągamy trójkę przed nawias, zostaje nam wtedy n kwadrat plus dwa n plus jeden. Dlaczego? Bo po przemnożeniu dokładnie uzyskamy tutaj to, co było. I jeżeli byłoby napisane, że jest podzielne przez trzy, czyli bez reszty, tyle by nam już nic więcej poza nawiasem nie powinno być. Ale jeżeli mamy informację o reszcie, to właśnie idealnie, bo to będzie to plus dwa, które nam tutaj zostało i ten ogonek musimy przepisać. Symbolicznie możemy sobie to nazwać, że to jest jakaś liczba k należąca do liczb całkowitych, czyli całe wyrażenie to trzy k plus dwa. I to już jest udowodnione. Dlaczego? Możemy sobie napisać, co kończy dowód. To jest udowodnione dlatego, że a, jeżeli mamy udowodnić, że coś jest podzielne, to musimy pokazać, że trzy razy jakaś liczba, dowolna, całkowita, tutaj w tym przypadku była nawet informacja o naturalnych, e, że właśnie ona przy dzieleniu przez trzy daje resztę dwa, daje resztę dwa, bo wy-, faktycznie wyszło nam to plus dwa. Dużo tutaj mam wstawek dodatkowych, ale po prostu lubię tłumaczyć jakieś zadanie, tak żeby było jasne, co jeżeli byłoby coś innego. Przy okazji tak się bardziej uczymy. A jeżeli chcesz się przygotować do matury i już czujesz, że chyba najwyższa pora, to wpadnij na naszą stronę z kursami e kurs matura kropka p l, gdzie po kolei każde działy tłumaczę, e, powtarzamy wszystko, uczymy się wszystkich przykładów, które m-, pojawiły się lub mogą się pojawić Myślę, że tym sposobem przygotujesz się na sto procent do matury. Zapraszam!